A my od razu krokiem dziarskim zmierzamy do naszego gościa.
Takim tanecznym.
W rytm, tak, tego co wczoraj w serwisie halotupolsat.pl ogłosiliśmy kolejną
Piąteczka.
Cześć.
gwiazdę 18 sezonu Tańca z Gwiazdami.
Cześć, dzień dobry.
Cześć kochany, aktor, raper Kamil Nożyński, uczestnik najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami.
Taram!
No i jeszcze niebawem tancerz, naturszczyk, amator, a może profesjonalista? To jest
Dużo
A zobaczymy, jak to
pytanie.
się tego <laughs> nazbierało, bardzo miło, dziękuję.
wyjdzie.
Cześć chłopaku, dzień dobry.
Chodź, Olusiu. Jak ty się w ogóle czujesz? Już wiadomo, że będziesz tańczył. Pewnie już kilka razy ruszyłeś nóżką, ale wszyscy wiemy, że to nie jest takie łatwe.
No coś obserwuję. Ja zaczynam tak naprawdę od totalnego zera, bo nigdy wcześniej nie tańczyłem tańca towarzyskiego, więc mam nadzieję, że nie wypadnę jak jakiś rumburak. <laughs> Ale tak, będę trenować. Za chwilę zaczynam treningi i zobaczymy, jak to będzie.
Ale to dobrze, nie będziesz rumburakiem, będziesz prawdziwy w tym wszystkim, a każdy ekspert, który śledzi wnikliwie program, jakim jest Taniec z Gwiazdami, powie ci, że prawda w tym programie najlepiej się broni. Zresztą Paulina z doświadczenia wie, no przecież tyle sezonów już prowadzisz ten program, że chyba wie.
To prawda, wielokrotnie obserwowałam ludzi, którzy przychodzili no, z zerowymi umiejętnościami, a ten rozwój był tak niesamowity, że po prostu wszyscy mówili wow.
No, grafik treningów wygląda ciekawie, bo to zaczynam w lutym od nawet 5 godzin treningów dziennie, tak więc będę miał szansę nabyć te umiejętności, mam nadzieję.
Tylko czy ty w ogóle wiesz, na co ty się piszesz, ponieważ mówisz o tym grafiku.
Nie strasz go.
Nie straszę, nie, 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 ja cię pocieszam jako kumpel z poprzedniego sezonu, bo nie spodziewałem się, że ten program wypełni 100% twojej zajętości.
Byś bladł.
Znaczy to akurat się spodziewam, a czy wiem, na co się pisze, to chyba do końca nie wiem, wiesz, to jest...
Bardzo dobrze, ahoj przygodo.
To się okaże.
Ja co jakiś czas tak w okolicach września, bo akurat zbliżają się wtedy moje urodziny, mam jakieś pomysły na nowe rzeczy.
Mhm.
Wcześniej sobie wymyśliłem kurs spadochronowy, prawda, zrobiłem i teraz jakoś sierpień, wrzesień tak sobie myślałem, no chłopaku, no masz tam 42 lata, się zbliżają, prawda, może byś się wreszcie nauczył tańczyć. Mijają 3-4 miesiące, mój menedżer do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, będziesz uczyć się tańczyć.
Czyli wykrakałeś sobie po prostu.
A mówię, co ty gadasz? No tak, dokładnie tak.
No, czyli sobie po prostu wykrakałeś.
Tak.
Zwizualizowałeś, ale to jest adrenalina, mówiłeś skoki spadochronowe, czyli lubisz, kiedy w twoim życiu dzieją się takie no, intensywne rzeczy.
No tak, tak. To jest może trochę dziwne, ale lubię robić rzeczy, których się boję, ale to nie chodzi o ten strach, tylko może bardziej o przełamywanie tego strachu.
Chodzi o odwagę, którą na pewno w sobie masz. Co powiedzieli twoi synowie, kiedy usłyszeli, że tata będzie tańczył?
Kibicują. Kibicują, pewnie będą oglądać. Mam nadzieję, że też wpadną na publiczność pokibicować.
Mhm.
Co więcej, kumpel Stasia ze szkoły, gdzieś tam, czy tam jego rodzice doszli do jakichś przecieków, prawda, które wcześniej były i Stachu przychodzi do mnie ze szkoły i mówi: tato, Kazik mówił, że będzie ci kibicować, więc <laughs> gdzieś już to, prawda, pracuje. No, chłopaki są przyzwyczajeni do tego, że nie jestem anonimową Prawda? Zaczęło się to od serialu, od Ślepnąc od świateł, gdzie moją twarzą były wyklejone, prawda, <laughs> budynki, billboardy i tak dalej, tak.
Wszystkie polskie ulice.
I jakby już się z tym trochę obeznali, tak więc na pewno będą kibicować.
Czyli wrócą trochę do tego stanu, z tego względu, że przecież Taniec z Gwiazdami też mocno inwestuje w reklamy. Billboardy pojawią się w całym kraju z twoją twarzą, ale ja bym chciał wrócić trochę do tego, o czym powiedziała przed chwilą Paulina. Do odwagi. Czy ty zastanawiałeś się, próbowałeś sobie zrobić taki bilans, czego właściwie się obawiasz, boisz, bo to, co możesz zyskać, to już wiesz.
Czego się boję, jeżeli chodzi o taniec? Boję się na przykład, że nauczę się tych kroków, a ich zapomnę albo coś, nie wiem.
Jest coś takiego jak pamięć ruchowa, nie bój się.
Myślę, że tak, to tak trochę sportu wcześniej uprawiałem, więc za każdym razem jak gdzieś wracam, nie wiem, na przykład do boksu czy coś, to jest ta pamięć mięśniowa, prawda, pozostaje. No nie wiem, no jestem też trochę, no, mogę chyba powiedzieć, jestem może właśnie przerażony tym, że wcześniej nie tańczyłem i teraz będzie to coś nowego, prawda.
Mhm.
To ja cię pocieszę, możesz teraz jeść ile chcesz, co chcesz, a i tak to spalisz z nawiązką, no.
I tak będziesz chudy. Mówisz o pewnym powrocie do aktorstwa, do muzyki. Czy ten taniec z gwiazdami to też takie otwarcie nowego rozdziału, nowego etapu w twoim życiu? Czy można tak powiedzieć?
No, może powrót delikatnie do starych, bo gdzieś tam ta muzyka do mnie cały czas wraca. Czy otwarcie nowego, no to też to jest właśnie zrobienie czegoś nowego. To jest bardzo mainstreamowy program z ogromną popularnością, więc gdzieś tam jest też ta adrenalinka, ale wydaje mi się, że tak, że to może też i otworzyć i dać rozpęd na nowe rzeczy.
Oczywiście nie zdradzamy, z kim będziesz tańczył, kto będzie twoją partnerką, ale czy ty masz jakieś takie wyobrażenie, jaka właściwie powinna być ta twoja druga połówka w tańcu, żeby między wami...
Cierpliwa.
Cierpliwa,
<laughs> I z tego, co wiem, to moja partnerka taka jest.
To jest bardzo ważna cecha.
Tak.
ale pobłażliwa raczej, czy musi po prostu...
Nie, wolę właśnie, wolę, żeby...
Lepiej nie drążyć, wiesz. To na razie tajemnica.
Tak, ale ja lubię tak kusić i nęcić.
Ja prywatnie bym wolał, ale oczywiście i tak prawdopodobnie jest, bo już żeśmy rozmawiali parokrotnie, ale tak, tutaj nic nie mogę mówić więcej, żeby jednak tą śrubeczkę czasem bardziej dokręcić.
Ale tu musimy zawiesić głos. Uważaj, uważaj. <laughs>
Czyli pewien lęk też ci towarzyszy teraz, zanim jeszcze zacząłeś tańczyć, zanim...
Oczywiście. Ale to jest to są takie ciekawe motylki w brzuszku, prawda? Jeżeli chodzi o ten lęk.
No to być może to będzie nowa miłość, taniec.
No. To tak jak mówię, to tak jak przed pierwszym skokiem czy pierwszymi skokami w kursie, gdzie człowiek się boi, w kursie spadochronowym, gdzie człowiek nawet się boi do tej krawędzi samolotu podejść, a teraz to już normalnie wychodzę na zewnątrz samolotu, skaczę i tak dalej, więc to jest o tym przełamywaniu strachu właśnie.
W tańcu też będziesz skakał, oczywiście.
Też jest, ale zupełnie inaczej. Tak jak na ciebie patrzę, to jesteś dla mnie takim trochę typem buntownika. Mam nadzieję, że się świetnie zrealizujesz na parkiecie.
No, chyba dobrze to czytasz, bo ja często taki, no tak mi się wydaje, że jestem trochę outsiderem i lubię chodzić swoimi ścieżkami.
No, chociaż tutaj, jeżeli chodzi o jakieś tam zasady, prawda, tańca, to jednak wydaje mi się, że będę musiał się ich trzymać.
A jeśli spojrzysz na to doświadczenie, jakim jest Taniec z Gwiazdami przez pryzmat twojego zawodu, czyli przez <clears throat> pryzmat aktorstwa, to czujesz też taką szansę, którą być może da ci właśnie Taniec z Gwiazdami, że pokażesz jakieś swoje inne oblicze, ponieważ bardzo często ci, którzy cię kojarzą, utożsamiają cię pewnie z rolą, która jest najbardziej charakterystyczna dla twojego niepisanego CV.
No ci, co mnie znają właśnie z tej roli przeważnie, no to raczej z nią mnie utożsamiają i jakoś widzą tego takiego cichego, milczącego, może trochę tajemniczego, ciemnego typa, a tutaj o, tu mi się wydaje mi się, wręcz jestem tego pewien, że jednak muszę się jakoś tak bardziej otworzyć i pokazać z tej bardziej pogodnej strony.
Będziemy obserwować twoją metamorfozę.
Trzymamy kciuki.
Jak będzie ci ciężko, pamiętaj, jestem blisko w tańcu. <laughs>
Dzięki.
A Paulina naprawdę potrafi wesprzeć, dziewczyna wie, co mówi.
<laughs> Dziękuję bardzo.